Cześć wszystkim, witam was w kolejnym odcinku Słodkiego Cringe'u na moim kanale, moi drodzy. Lecimy sobie do następnej rzeczy, którą tutaj musimy zrobić, czyli kontynuację odcinka, bo tak jak wam powiedziałam, ja nagrywam odcinek po odcinku. Pamiętajcie o zostawieniu komentarzy, łapek, subskrypcji, o opcji wspierania mojego kanału i w ogóle jeżeli kupujecie gry na E A P P, to tam mam swój kod Scarlett, możecie go używać, jeżeli chcecie. A my lecimy sobie teraz do odcinka, moje odcinki, dobra, owoc przypadku, kontynuujemy. Kto może do niej tak wypisywać? I tutaj mam problem, bo z tego co pamiętam jest tak, że kiedy chcecie dostać ilustrację z Prią, to nie powinno się mm, czytać tych wiadomości. No więc teraz mam tutaj taką zagwozdkę, czy czytać, czy nie czytać tych wiadomości. Wiecie, no, no może być problem, nie? Z tym, ale tak, może się na nas obrazić ta Iris, trochę tak mi, nie wiem, jakoś chyba nie będę ich czytać, tych wiadomości. Wiem, co tam w nich jest, więc jest lepiej, no ale... Może ma chłopaka, niemożliwe. Ale jesteś miła, nie o to chodzi, po prostu niedawno robiła aluzję, że z nikim się nie spotyka. Muszę przestać być taka ciekawska, chciałabym dowiedzieć się czegoś więcej. No właśnie, więc lecimy tak. W tej kwestii tylko Peggy mogłaby cię przebić. E, wiedziałam, że ktoś tu jest. E, Iris, przepraszam, nie chcieliśmy. Powiedziałam, że nie życzę sobie, aby ktoś chował się w naszych pokojach. Spokojnie, tylko chcieliśmy wygrać. Nie szkodzi. Najważniejsze, że nie, nabagała, nie nabałaganiliście. Szybko zmieniła ton, tylko mi się wydaje, czy trochę dziwnie się dzisiaj zachowuje. W każdym razie powiadomienia nie przestały przychodzić. Musimy jeszcze znaleźć kilka osób. Możecie się czegoś napić w kuchni, zanim skończymy grę. Jest także pełno przekąsek. Znajdziemy wszystko w lodówce. Kogo jeszcze szukacie? Nie masz nam za złe, że weszliśmy do twojego pokoju? To jest dobre pytanie. No na pewno ma za złe. Ale zobaczmy. Nie, nic nie szkodzi. Idę dołączyć do Melanie. Okej. Tylko mi się zdaje, czy przed chwilą wydarzyło się coś naprawdę dziwnego. E, chyba jej się to nie spodobało. To pierwszy raz, gdy widziałam, aby Iris była taka obrażona, a chwilę później znowu była miła jak zwykle. Każdy ma swoje limity. Może trochę za bardzo przegięliśmy. Ja też nienawidzę, gdy ktoś próbuje naruszyć moją prywatną strefę. Co ty nie powiesz? Chodź, napijemy się czegoś. E, a oto i zakochani. Alexi. Cisza. Przecież jesteśmy sami. A więc chowaliście się razem? Już wystarczy. Ktoś mógłby wejść w tym momencie, gdy... Violetto, ty też chcesz się czegoś napić? Tak, Iris powiedział, że mogę się poczęstować, ale na razie się nie odważyłam. Nie ma problemu, wszystkim się zajmę. Co chcesz? Sok owocowy, napój gazowany czy poncz? E, ja poproszę sok pomarańczowy. Chcesz się napić? Chętnie spróbuję ponczu. Tak, e, chcę napój gazowany. O, a może tak. Podczas gdy Kastiel serwował mi napój, pozostali zaczęli zbierać się w kuchni. Zaczyna się robić tutaj ciasno.
E, I kolejne zadanie to zaczerpnij świeżego powietrza. To idziemy. E, Iris i Melania wyglądają na zdesperowane. Coś nie tak? Nie możemy znaleźć Pri. E, od jakiegoś czasu kręcimy się w kółko, nigdzie jej nie ma. Wystarczyło wiedzieć, gdzie szukać Priya. Och! Podniosłam głowę i zobaczyłam, że Priya siedzi na drzewie. Kilka sekund później zwinnie zeszła na ziemię. Byłaś tam cały czas? Mm, nikt nie... Nikt nigdy nie myśli o tym, żeby spojrzeć w górę podczas zabawy wchowanego. No to wygrałam, czy nie? Byłaś bezkonkurencyjna. Taką miałam nadzieję. Ale z ciebie zacięta zawodniczka. Tak, to prawda. Co wygrałam? Nie wiem, będziesz musiała zdecydować, w co będziemy grać. Nie wiem, będziesz mogła zdecydować, w co będziemy grać później. Może być. Ale wcześniej zrobimy małą przerwę. Chcę się napić i coś przekąsić. Przypomniało mi się, że dalej trzymam swój kieliszek w ręku. Wypiłam trochę podczas gdy dziewczyny poszły w stronę patio. Zaryzykowałam, chowając się z Kastielem. Postaram się spędzić trochę czasu z kimś innym. Um, I teraz tak, że ja chyba muszę wybrać kogoś z lowometrem podobnym do nas? Coś mi się tak wydaje? Porozmawiać z kimś innym niż ze swoim chłopakiem. Uwaga, ta decyzja to wybór naszego drugiego W S. Lowometr z wybranym chłopakiem musi być bardzo wysoki, minimum siedemdziesiąt pięć, i inaczej nie otrzymasz ilustracji. Kto będzie naszym drugim W S-em? Ale dziwna akcja. <laughs> W sensie, yy, dobra, to tak. Kentin to w ogóle odpada. Nataniela już mieliśmy. Lysander to byłoby tak trochę chamsko względem Kastiela, więc chyba idziemy porozmawiać z Arminem, ale czy ja przypadkiem już z Arminem nie rozmawiałam? Bo ja mam coś dziwne wrażenie, że ja z Arminem rozmawiałam. Yy, ostatnio też. Ale może się mylę, bo ja Armina lubię. Yy, tylko że no niestety, yy, no nie wiem. Ale chyba Armina sobie weźmiemy. Tak mi się wydaje. Mm, Armin, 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 Armin. To wracamy do rozgrywki. Moje odcinki. Dobra, kontynuuj odcinek. No bo weźmiemy sobie Armina. Ciekawe, co myśli o tej imprezie. No, jest taki, wiecie. Ktoś chce się napić ponczu? Dalej, przestań z tym. Jakby ktoś chciał, to sam by się poczęstował. Melanio, nie ma sensu się tak oburzać z tego powodu. Ja się chętnie napiję. W końcu jednak całkiem nieźle się bawiłam i prawie wygrałam. E, mi też się podobało. Zabawnie jest testować swoje zdolności w takich grach. Gdzie się schowałaś? E, za kanapą w patio. Wszyscy koło niej przychodzili i nikt mnie nie zauważył. Dopóki nie kichnęłam. Ach, to Roza. Gdzie jest? Ale yy, Armin. Ktoś tu dyskutuje.
To nie ty powinieneś się cały czas tak wysilać. Czasami sobie to mówię, ale wtedy wydaje mi się, że jestem egoistą. Oni ze sobą rozmawiają? Żartujesz? To oni powinni czuć się głupio, a nie ty. To zmusi ich do przemyśleń, wolę się stąd zmyć. Tak rzadko można ich przyłapać na normalnej konwersacji. Ach, tutaj jest. Fajna była ta zabawa w chowanego, co? Tak, dobrze się bawiłam. Mam tylko nadzieję, że kolejna gra nie będzie tak dziecinna. Zobaczymy. Przyłożył kieliszek do ust. Chyba pije poncz. Ten poncz jest naprawdę dobry. Prawie już wypiłem swojego drinka. Chyba powinienem uważać. Na co niby? Jeżeli nie będziesz... Aha, że ona powinna uważać. Jeżeli nie będziesz zachowywać się jak Melania, patrzy na mnie tak, jakby maltretowała kota. Zastanawiam się, dlaczego tak jej się to nie podoba. Nie wiem, ale to trochę nieznośne. Usiedliśmy na kanapie, kontynuowaliśmy rozmowę. Pomimo humorów Iris i komentarzy Melanii, wieczór jest naprawdę sympatyczny. Razem z Arminem poszliśmy do lać ponczu. Postarałem się także zjeść jak najwięcej przekąsek. Nie wiedziałem, czy Iris ma konsolę. Może moglibyśmy razem pograć. Nie widziałam na telewizora. Świetny pomysł, to powinno się podobać większości osób. Nie motywuje mnie to. Podczas gry nie moglibyśmy dyskutować. No może tak. To oczywiste, nie znam nic bardziej towarzyskiego niż tryb multiplayer. <laughs> Będziemy razem tworzyć super sexy. <laughs> O mój Boże. Zanim zdążyłam coś odpowiedzieć, pozostali zaczęli się schodzić z drinkami i przekąskami w ręku. E, zaczęło się ściemniać i Iris oznajmiła, że czas coś zjeść. Iris, potrzebujesz pomocy? Sałatka jest gotowa i pizza też powinna być już ciepła. Chciałam, abyś pomogła mi to zanieść do salonu. Zaczyna się ściemniać, może zapalimy światło. Nie, właśnie chciałam, żeby dzięki temu zrobiło się bardziej klimatycznie, okej. Okay. Do jednej ręki wzięłam sałatkę, a do drugiej ciepłą pizzę. Scarlett, poradzisz sobie? Tak, bez problemu. Super, ja zaniosę napoje, zakończę dyskusję, dobra. Położyłam dania na stole w salonie, atmosfera zupełnie się zmieniła, odkąd się ściemniło. Nie wiedząc dlaczego, poczułam się lekko... Podskoczył mi poziom adrenaliny, tak jakbym czuła, że coś miało się niedługo wydarzyć. Pozostali dalej dyskutują na... I ja wiem, co się to miało wydarzyć, pamiętam. W ogóle ja pamiętam, bo ja nagrywałam ten odcinek za pierwszym razem, jak grałam w to, to nagrywałam go ze dwa razy, albo nawet trzy, bo coś mi tam nie, nie, nie udało się z nagrywkami, nie pamiętam, ale wiem, że jakiś replay robiłam, jeżeli o to chodzi. Aha, że ręce umyję, dobra, to ręce umyjemy w łazience. Zamyślona umyłam ręce. Ciekawe, jaką zabawę wymyśliła Priya. Lepiej już wrócę, zanim pizza całkiem wystygnie. Auć! Przepraszam, nie zauważyłam ci, nie szkodzi, ja też nie patrzyłam, gdzie idę. Podczas gdy masowałam sobie ramię, mój wzrok pa... spoczął na drzwiach do pokoju Iris, to stamtąd wyszła. Wracamy do salonu? Tak. Ta historia z niekończącymi się wiadomościami zaczyna coraz bardziej mnie intrygować. Jestem pewna, że Iris coś kombinuje. No po prostu mnie, no ma swoje sprawy prywatne, nie? Niektórzy już zaczęli jeść, dyskusje są bardzo ożywione. Zostało jedno miejsce obok. O kurczę, nie mam swojej bransoletki. Zapomniałam ją założyć po tym, gdy umyłam ręce. Muszę wrócić do łazienki. Ściągacie bransoletki, jak myjecie ręce?
Wiedziałam, że ją tutaj zostawiłam. I jak już tu jestem, waham się, czy nie zajrzeć do pokoju Iris, tylko na chwileczkę, aby sprawdzić, czy dalej otrzymuję tyle wiadomości. Zajrzę tylko na chwilę do jej pokoju i zaraz sobie pójdę, wolę od razu wrócić coś zjeść. Nie chcę jeszcze bardziej się narażać Iris. Nie, nie zaglądaj. Ja wiem, że to by było może ciekawe, ale jakoś tak, wiecie, ja nie jestem w stanie niektórych rzeczy zrobić, mimo że y, to jest tylko granie. Ja jestem takim typem, że nawet w Wiedźminie, jak ktoś mi mówił, <laughs> tam, że jest biedny, nie ma pieniędzy, to nie brałam od niego pieniędzy za, ym, za usługi wiedźmińskie, więc, a to tylko piksele, więc tutaj mam podobnie. To pewnie będę jeść zimną pizzę. Usiadłam obok Aleksiego i Rosalii. Scarlett, wszystko gra? Co robiłaś? Ja zostawiam swoją bransoletkę w łazience. Postanowiliśmy, co będziemy robić po jedzeniu. Ach tak? Tak, Miss Ninja sama zdecydowała. Zadecydowała. Miałam do tego prawo. To nie ty wygrałeś chowanego. No to co będziemy robić? Zagramy w butelkę. W co? W butelkę? To gra, w której wszyscy siadają w kółko i kręcą pustą butelką. Osoba, która kręci butelką, musi pocałować osobę, której zatrzyma się butelka. Niestety wygląda na to, że reguła nie wszystkim przypadła do gustu. Jest to takie... Ej, to jest takie przekraczanie granic, nie? Swoich. Bez żartów, może wpaść na każdego, a mój brat też będzie w to <laughs> grać. Mam wam to narysować. B. Violetta wygląda na spieszoną, nie wyobrażam sobie, aby miała kogoś pocałować. Ku mojemu zdziwieniu Melania wyglądała na zadowoloną. A Nataniela chce, nie? No bo Nataniel teraz wolny. E, kilka osób było niezadowolonych, dlatego musiałam pójść na kompromis. E, każdy weźmie kawałek papieru i napisze pytanie lub zadanie do wykonania. Włożymy wszystko do słoika i będziemy losować. E, osoba, która losuje karteczkę, jest także osobą, która będzie kręcić butelką i wybierze ofiarę. Dzięki temu nikt nie będzie mógł oszukiwać. Chcesz powiedzieć, że gdyby ktoś chciał wymyślić coś innego zamiast przeczytać to, co... Chcesz powiedzieć, że ktoś chciał wymyślić coś innego zamiast przeczytać to, co było na karteczce? Dokładnie. Scarlett, co o tym myślisz? Mogę wiedzieć, dlaczego pytasz tylko Scarlett o zdanie? Czy ja cię pytałam, gdzie kupiłeś tę czapkę Bad Boya? Nie. To nie ma nic do rzeczy. W końcu skończyliśmy jeść w dobrych humorach. Nie mogłam nie zauważyć, że niektórzy dolewali sobie ponczu. Aha, że oni. Nataniel, myślę, że powinieneś przestać. <laughs> Matka się odezwała, Nataniel. Melania, z całym szacunkiem, nie jesteśmy <laughs> matką. Niektórzy zaczęli dostrzegać potencjał w tej grze. E, mogłabym zadać niedyskretne pytanie, coś w stylu, o którym chłopaku z klasy już fantazjowałaś? O mój Boże. Rosalio, jestem zawiedziony. Pytania są zbyt łatwe. Poza tym ktoś może skłamać. Zadanie jest O wiele bardziej interesujące. Zaczynam się was bać. Całe szczęście, że będzie grać także niewinne osoby jak ty, aby uspokoić grę. O Boże. Możesz marzyć, że trafisz na coś łatwego. Aris rozdała nam kartki i długopisy. Wszyscy rozeszli się, aby nikt nie podglądał, co kto pisze. Ja też poszukam ustronnego miejsca. Doskonale, nikogo nie ma. Co mogłabym napisać? Wolę zadać pytanie, wolę dać zadanie. A pytanie dajesz, niech pomyślę. Nie zadam żadnego żenującego pytania, nie chcę nikogo wprawiać w zakłopotanie, zadam trochę odważniej. A, idź odważniejszy. Jestem pewna, że pozostali zrobią to samo. Czego się najbardziej wstydzisz? To jest to odważne pytanie? Nie chciałabym trafić na to pytanie, ale istnieje mała szansa, że tak się stanie. Skończyła, mogę wrócić do pozostałych. Jest, jak zaskakująco by to nie wyglądało, wszyscy zebrali się na patio. Okej, siadamy w kółku i wkładamy swoje karteczki do słoika, czas zakręcić butelkę. Bardzo odważne to pytanie było. Priya wkręciła się na całego, będzie ciekawie. Domyślam się, że wszystko będzie zależeć od wylosowanych pytań albo zadań. Usiedliśmy w kółko i wrzuciliśmy swoje karteczki. Skąd wiemy, kto zaczyna? Mm, możemy zakręcić butelką i tak pierwsza osoba niczym nie ryzykuje. Przeczyta jedynie karteczkę dla następnej osoby. Do dzieła. Wyznaczy pierwszą osobę. Dynamicznie zakręciła butelką na słoiku, który znajdował się w środku kółka. Violetta, losujesz karteczkę jako pierwsza. Violetta wyglądała na coraz bardziej zażenowaną. Całe szczęście, że to nie ona otrzyma pierwsze zadanie. E, chwyciła karteczkę czubkami palców, jakby się bała, że się poparzy. Wypij kieliszek ponczu. O nie, znowu zaczynacie. Uspokój się pani, lubię psuć humor, to nie koniec świata. Jeżeli padnie na mnie, to odmówię. E, nie ma coś tak denerwować. Na karteczce nie jest sprecyzowane, kiedy trzeba wypić ten kieliszek. Możesz to zrobić w swoim czasie, a my będziemy kontynuować grę. Nikt nie powiedział, że butelka nie zatrzyma się na Melanii. Violetto, kontynuuj. Czy tam zatrzyma się na Melanii. Violetta na... niepewnie zakręciła butelką. Tym razem padło na Kentina. Wzruszył ramionami i wypił swój kieliszek. Ale ma spód. Melania chyba zaraz zemdleje. Mam nadzieję, że Kentin wie, co robi. Tylko nie przesadzajmy, Kentin losuj. Kentin przeszedł do działania. Widać, że też wkręcił się w grę. Gdybyś miał chodzić z dziewczyną z naszej grupy, to kogo byś wybrał? Ups, od razu przechodzimy do delikatnych tematów, ale co jeżeli butelka zatrzyma się na jakiejś dziewczynie? Butelka zrobiła kilka obrotów, zanim wskazała na Aleksiego. O kurde. No co tam, Aleksi, powiesz? Ja już nie pamiętam, co było wtedy, jak pierwszy raz to grałam, więc wiecie, <laughs> dla mnie to jest wszystko... Ogólnie wiem, co się działo, ale nie pamiętam takich szczegółów. E, co robimy? Kręcimy jeszcze raz? Nie widzę powodu, Aleksi jest gejem, ale pytanie jest dość jasne. Gdybyś miał chodzić z dziewczyną. Przypuśćmy, że dziewczyny z tej imprezy byłyby jedynymi osobami na tej planecie. E, możemy podejść do tego w ten sposób. A więc wybrałbym, jestem bardzo ciekawa, co odpowie. Nigdy nie pomyślałam, aby go o to zapytać. No, no nie ciebie raczej. Violetta dziwnie mu się przygląda. Przecież była w nim zakochana.
Rosalię. Mnie? E, masz silny charakter i więcej doświadczenia niż inne dziewczyny w twoim wieku. No i nie ukrywajmy, niezła z ciebie laska. Dzięki. E, ja też mam dużo doświadczeń. Nie wątpię i też jesteś bardzo ładna, ale ciężej mi cię przejrzeć niż Rozę. A ja jestem twoją najlepszą przyjaciółką. No właśnie, Scarlett, sama to powiedziałaś. Jesteś jak siostra, nigdy nie mógłbym cię wybrać. Nie wiem, jak to powinnam odebrać. Wszyscy zaczęli się śmiać. No dobra, gdy dziewczyny w końcu przestaną się bić o chłopaka, którego i tak nigdy nie będą mogły mieć, będziemy mogli kontynuować. <laughs> Poczekaj, losuję. Czego się najbardziej wstydzisz? To moje pytanie. Bardzo interesujące pytanie. Alexi zakręcił butelką. Uhu. Melania, a więc czego się najbardziej wstydzisz? Ech... Jakieś trzy lata temu... Co zrobiłaś? Ukradłam płytę D V D ze sklepu. Ale niegrzeczna <laughs> Spoko, przeżyłam gorsze upokorzenie, to pestka. Nie była tylko jedna płyta, ale z dziesięć byłam na wystawie, nikt nie patrzył, schowałam je do swojego plecaka, wyszłam ze sklepu i... Ochroniarz złapał mnie w galerii, poprosił, abym ruszniła plecak. Za nic nie musiałam płacić, ale zadzwonili po moich rodziców. Serio? W życiu bym nie pomyślała, że Melania byłaby w stanie coś ukraść. Miałam ochotę zapaść się pod ziemię. Serio, Melanio, kto ogląda jeszcze filmy na tym prehistorycznym wynalazku? Wszyscy zaczęli się śmiać, nawet Melanii udało się uśmiechnąć. Pytania i zadania padały dalej. Nat otrzymał rozkaz, aby zdjąć jakieś ubranie. Nie panikuj, wystarczy, że zdejmiesz buta. Dlaczego myślisz, że panikuję? Wziął kolejny łyk ponczu, a potem zdjął swój sweter. <laughs> O mój Boże, Nataniel. O proszę, pan gospodarz pokazuje swoje drugie oblicze. Mięśnie Nataniela chyba wywarły wrażenie na dziewczynach. No on dowalony jest, przecież pamiętamy o tym bardzo dobrze. Jak tak dalej pójdzie, to Melania zaraz zacznie się ślinić. Nie mogę powiedzieć, aby ten spektakl na mnie nie działał, ale wiem, że Castielowi też niczego nie brakuje, haha. Przerwało nam brzęczenie telefonu. To telefon Iris. Na chwilę wszyscy zamilkli. Telefon nie przestawał wibrować, a Iris nie zdecydowała, czy powinna przeczytać wiadomość, czy go wyłączyć. Nie będę o nic pytać, już się dzisiaj wystarczająco naraziłam i chyba to powinnam kliknąć. Iris, wyłącz swój telefon, jesteśmy w trakcie gry. Haha, okej. Okay. Mam dwa pytania. Po pierwsze, mogę się ubrać? Zaczyna się robić chłodno. Prosi o pozwolenie. Hm, założył swój sweter. Drugie pytanie, mogę losować? Tak. Nataniel zabrał się do dzieła. Którą z obecnych osób poprosiłbyś o pomoc w ukryciu zwłok? Serio, kto to wymyślił? <laughs> Dobre pytanie. O, na Kastiela wypadło. Jakoś znowu kliknęłam za szybko, sorry, bo czasami tak, wiecie, kliknę im się jakby przywiesi i kliknę drugi raz i potem mam problem. No ale dobra. Jesteś silny i ci ufam. Nieźle. O, babeczka, co brzydkiego tym razem? O, i jajka. Nieźle. Iris, przestań, przez ciebie się zaczerwieni. Dobrze, losuję.
A więc, och, pocałuj poprzedniego gracza w usta. Poprzedniego gracza to ja? Chyba tak. Uuu. Biorąc pod uwagę, że zadanie jest dla następnej osoby, to tak, poprzednim graczem jesteś ty, Iris. Ups, wkraczamy na wyższy poziom. Nie sądzę, aby Iris się na to zgodziła. Okej, niech będzie. Ten wieczór nie przestaje mnie zaskakiwać. Błagam, tylko niech nie padnie na Kastiela. Hmm, chyba wypadło na Prię. Hmm. Przejdźmy do poważniejszych spraw. Nie myślałam, że Armin będzie tak wyluzowany w takiej sytuacji. Armin spokojnie, nie muszą tego robić. Chodzi przede wszystkim o to, aby wszyscy dobrze się bawili. Podejmuję to wyzwanie. Serio? Oczywiście, jeżeli Iris się zgadza. Łatwo się nie poddaje, dlatego się zgadzam. Ulala. Widać, że to wyzwanie jednych bardzo cieszy, a innych wręcz wprawia w zakłopotanie. Widać, że Roza i Alexi świetnie się przy tym bawią. Wyluzujcie się, to tylko zabawa. Priya pocałowała Iris bardzo namiętnie i zmysłowo. Uuu. Ulala, Iris nie wyglądała już na taką pewną siebie. No, temperatura podskoczyła o co najmniej dziesięć stopni. Ale Priya, jak to możliwe, że jesteś taka wyluzowana? To nie jest kwestia płci. Iris jest śliczna i bardzo ją lubię, dlatego mi nie przeszkadza. Co za riposta. Priya, cały czas mnie zaskakujesz. To dlatego, że jeszcze za dobrze mnie nie znacie. Wylosowała karteczkę. Zanim się roześmiałam. Powtórz poprzednie zadanie. Powodzenia. Och. Serio? Ktoś narysował nawet mały uśmieszek. Co to oznacza? Zakręcisz butelką i osoba, na którą padnie, ma cię pocałować? Nie powinniśmy przesadzać. Priya już miała prawo do buziaka. Nie będziemy jej od razu dawać drugiego. Nie, wydaje mi się, że musi wyznaczyć kogoś kręcąc butelką, a z kolei ta osoba wylosuje osobę, którą będzie musiała pocałować. O Boże. Zaczyna mnie od tego boleć głowa. Iris, to dlatego, że wypiłaś za dużo ponczu. <laughs> Nieprawda. E, zobaczysz, to bardzo proste. Priya, zakręć butelką. Patrzyłam na kręcącą się butelkę. Scarlett, <laughs> chyba padło na ciebie. Nie, nie, nie. Z trudnością przełknęłam ślinę. Nikt jeszcze nie odmówił wykonania zadania. Lekko oszołomiona zakręciłam butelką. Moja jedyna nadzieja to, że padnie na Kastiela. Ten filmik cudowny. Odczekałam kilka sekund, zanim podniosłam wzrok. Wypadło na Armina. Uhuhu. Nie pamiętam tego, ale złoto. Dobry Boże, jak mam się z tego wykręcić? Scarlett, musisz po prostu odmówić. Armin podniósł się i spojrzał mi prosto w oczy. Zbliża się, naprawdę ma zamiar to zrobić. W życiu bym nie pomyślała, że... Ej! Uważaj trochę. Sorry, zostawiam was, idę się przejść. Nie jest dobrze, nie mogę pozwolić, aby tak sobie poszedł. Muszę z nim porozmawiać, trudno, jeżeli pozostali będą się na mnie gapić.
Tam jest. Kastiel? Przysięgam, wziąłem to na siebie, ale wkrótce wybuchnę. Ale gdybym tego nie przerwał, to by cię pocałował. Dobrze wiedziałem, że od jakiegoś czasu nabrał pewności siebie. Już ja go uspokoję. Przesadzasz, on po prostu nie ma żadnych kompleksów. Jestem pewna, że chciał tylko zagrać w grę. Naprawdę myślisz, że dla mnie to coś zmienia? Kastiel, proszę, już jedliśmy, już daliśmy pozostałym wystarczająco dużo powodów do podejrzeń. Podszedł do mnie, oczy mu się świeciły ze złości. Nigdy bym nie pozwolił, aby cię pocałował. O Boże, oparł rękę na drzewie, które znajdowało się tuż za mną. O Jezu, zazdrośnik. Owoc, przeczytałam tu owoc przypału i to by było <laughs> lepsze na tytuł tego odcinka niż oryginalny tytuł. Miałem ochotę go stamtąd wyrzucić. To nie było konieczne. Zanim zdążyłam dokończyć zdanie, pocałował mnie z taką siłą, jakby chciał wyładować swoją złość. O Boże, to też źle brzmi. Nie doszłoby do tego. Przerwałabym grę. Hmm. Nie rozmawiaj z nim. Wracamy. Skoro nalegasz, ale prędzej czy później na pewno do tego dojdzie. Proszę, wracajmy. Wszyscy rozeszli się po całym mieszkaniu. Najwidoczniej gra w butelkę już się zakończyła. Niektórzy zaczęli zbierać się do wyjścia. Udało nam się wrócić, zanim zaczęto nam zadawać pytania. Ale co się wydarzy w poniedziałek w szkole? Wydaje mi się, że ta scena zazdrości nie przeszła niezauważona. Przypominam, że spożycie alkoholu jest zabronione dla osób poniżej osiemnastego roku życia. Nadużywanie alkoholu jest niebezpieczne dla zdrowia. Jeżeli spożywasz alkohol, pamiętaj, aby robić to z umiarem. No bo to pewnie też jest kwestia tego, że... Chociaż nie wiem, czego kwestia. To nie jest tak, że w innych krajach jest jakoś inaczej, ale nie wydaje mi się, że chyba mniej niż osiemnaście do spożywania alkoholu, ale nie wiem. W każdym razie zakończ odcinek. I zacznij kolejny odcinek, a kolejny odcinek to niepokojące wiadomości. A ja w tym momencie kończę. Dziękuję wam bardzo serdecznie za oglądanie. Widzimy się w kolejnych materiałach na moim kanale. Trzymajcie się cieplutko. Cześć!